Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu i Duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
My tedy po udzieleniu takiej kąpieli, to jest chrztu, temu, który uwierzył i do nas się przyłączył, prowadzimy go na miejsce, gdzie się gromadzą tak zwani bracia, by wspólnie, a żarliwie modlić się za siebie, za oświeconego, to jest tego, który przyjął chrzest, i za wszystkich, gdziekolwiek tylko się znajdują, by przez to razem z poznaniem prawdy otrzymać łaskę pełnienia w życiu dobrych uczynków, przestrzegania przykazań i dostąpienia zbawienia wiecznego. Po ukończeniu modlitw dajemy sobie pocałunek pokoju. Następnie przynoszą przełożonemu braci chleb i kielich napełniony wodą zmieszaną z winem. Ten je bierze, wielbi i chwali Ojca Wszechrzeczy przez imię Syna i Ducha Świętego i składa długie dziękczynienie za tę właśnie łaskę, jakiej nam udzielić raczył.
Po odmówieniu modlitw i dziękczynienia przez przełożonego, cały lud obecny z radością woła Amen. Amen zaś w języku hebrajskim znaczy niech tak będzie. Gdy przełożony odprawił obrzęd eucharystyczny i gdy już cały lud dał odpowiedź radosną, wtedy tak zwani u nas diakoni rozdają każdemu z obecnych cząstkę eucharystycznego chleba oraz wina i wody i roznoszą je do tych, co nie są obecni.
U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, któryś pod postacią chleba, któryś pod postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostyi jest Bóg żywy, w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jeśli jest to chleb powszedni, to dlaczego przyjmujesz go po roku? Przyjmuj go codziennie, gdyż codziennie może ci udzielić pomocy. Tak żyj, abyś mógł przyjmować każdego dnia. Kto nie jest godzien przyjmować codziennie, nie jest godzien również po roku. Dlatego Hiob codziennie składał ofiarę za swoich synów, aby nie zgrzeszyli czymś w sercu lub w słowie. Słyszałeś przecież, że każdorazowe złożenie ofiary oznacza śmierć, zmartwychwstanie, wniebowstąpienie Pańskie oraz odpuszczenie grzechów. I jeszcze nie chcesz codziennie przyjmować tego chleba życia?
Gdy ktoś ma w ciele ranę, potrzebuje lekarstwa. Raną jest to, że ulegamy grzechowi, a lekarstwem Najświętszy Sakrament.
O mój Jezu, w hostii skryty, na kolanach wielbię Cię. Postać chleba Ty spowity, bóstwo Twoje kryje się. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. O światłości przysłoniona, rzuć mi Twój promienny blask. O dobroci nieskończona, otwórz dla nas skarby łask. Chlebie życia wszeobfity, nasyć duszy mojej głód. Boski ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego głód.
Po dokonaniu duchowej ofiary i bezkrwawego hołdu nad przebłagalnym darem prosimy Boga o powszechny pokój dla Kościoła, o zgodę w świecie, za cesarza i wojsko, za chorych i strapionych w ogóle, za wszystkich potrzebujących pomocy zanosimy modły i przedkładamy ofiarę. Wspominamy też zmarłych, najpierw patriarchów, proroków, apostołów, męczenników, aby Bóg ze względu na ich prośby i wstawiennictwo przyjął naszą ofiarę. Potem modlimy się za zmarłych ojców, biskupów i w ogóle za wszystkich, którzy wśród nas zasnęli. Wierzymy bowiem, iż modlitwa pomaga duszom, zwłaszcza tym, za które jest składana ta święta i przejmująca ofiara. Następnie odmawiamy modlitwę, którą Zbawiciel dał swoim uczniom.
Witam Cię, witam, Przenajświętsze Ciało, któreś na Krzyżu sromotnie wisiało za nasze winy, Synu jedyny, Ojca wiecznego, Boga prawego, Zbawicielu świata, daję Ci pokłon Bogu prawdziwemu, w tym sakramencie dziwnie zakrytemu, żebrzem litości i Twej miłości, byś gniew swój srogi, o Jezu drogi, pohamować raczył, żebrzem litości i Twej miłości, byś gniew swój srogi, o Jezu drogi, pohamować raczył.
Niejako mlekiem jest tych 5 chlebów, bo silniejszym pokarmem jest ciało Chrystusa. Bardziej wzmacniającym pokarmem jest krew Pana. Nie wszystko zaraz od początku spożywamy i pijemy. To pij najpierw, powiedział. Jest więc pierwsze, jest i drugie, co pić powinieneś. Jest więc pierwsze i drugie i trzecie, co masz pożywać. Pierwsze to owe 5 chlebów, drugie to 7 chlebów, trzecie to samo ciało Chrystusa. Nie opuszczajmy więc żadną miarą takiego Pana, który w miarę sił każdego łaskawie udziela nam pokarmu. Jeśli zaś ktoś wstydzi się prosić o pokarm pożywniejszy, niech się ogranicza do tego, co ma i ucieka się do słuchania Słowa Bożego. Gdy je usłyszy, głód poczuje, a apostołowie dostrzegą zgłodniałego. Jeśli by i oni nie widzieli, czego trzeba dla zaspokojenia tego głodu, wie to Chrystus. Wie, że ów zgłodniały nie pożąda ziemskiego pokarmu, lecz pożywienia Chrystusa.
Przed tak wielkim sakramentem Upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi, tym triumfu wdzięk i czci.
Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i w prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie wielbimy jako naszego Boga i Pana, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.